No to gwałtowny przeskok w relacji z naszego spaceru, ponieważ spotkaliśmy Michała, Romana, Wojciecha, Krzysztofa, tam nie wiem, człowiek wieloimienny. Nas podrzucił do Tesco i teraz jesteśmy na takiej dróżce, co to tą drogą właśnie się do Tesco idzie.
Odwróć się, bo tutaj na pewno.
A skoro do Tesco się idzie, to się z niego wraca. O, kupiliśmy się, obłowiliśmy. Siatek pełno. O, możesz Kacha też pokazać moje obładowanie.
Aha, okej.
O, to ja. Dwie siaty, pełna i pełny plecak.
Strudzony podróżnik.
Pełny plecak, Kacha też pełny plecak.
A i coś to jest ten, niewyraźne.
Co jest niewyraźne?
O, ty jesteś, teraz jesteś wyraźniejszy.
No, podszedłem.
No, <laughs> bo podszedłem.
No i tam sobie idziemy. Jeszcze idziemy do Newella kupić piersi kurcze.
Chicken breast.
Chicken breast. Albo mince. Pisze się mince.
Co?
No. To może będziemy już kończyć, bo ja już ledwo wyrabiam.
No.
To pa.